Dzień dobry! Słuchy mnie doszły, że czekacie na haul, a że ostatnio zrobiłam zakupy, a że ostatnio pytacie mnie często, co noszę na co dzień i jaki jest mój styl i czy bym mogła to pokazać na YouTubie w różnych stylizacjach, to dobrze się składa, że właśnie dziś nastał ten dzień i w sumie mam słowotok i zapraszam Was po prostu na filmik, gdzie będę mierzyć ubrania z sieciówek, z H&M-u, z Zary oraz z Promodu, czyli z trzech ulubionych miejsc. Wiecie, co Wam powiem? Ostatnio bardzo polubiłam H&M. Jest to szok, ponieważ omijałam go przez kilka lat i sporadycznie naprawdę kupowałam tam rzeczy. Ostatnio zauważyłam, że są bardzo dobre składy i ceny troszeczkę się obniżyły, co jest fajne. Dzisiaj będzie troszkę lnu, troszkę wiskozy, więc szok. Trochę łupów z H&M-u też dziś będzie. I nie pozostało mi nic innego, żeby przenieść się do mojego kącika mierzenia i przedstawić Wam moje propozycje ubraniowe na co dzień, ale jeszcze trzy zdania wstępu. Moje drogie, moda na co dzień u mnie wygląda w ten sposób, że ja wolę kupować ubrania w sieciówkach, ale jeżeli już chcę wydać pieniądze na rzeczy lepsze gatunkowo bądź lepiej uszyte, bo to nie do końca jest tak, że materiały złe są w sieciówkach, ale one często są źle po prostu uszyte, niedbale, nie tak precyzyjnie jak polskie marki, no to wówczas właśnie stawiam na polskie marki, żeby wspierać nas, Polaków. Wtedy właśnie wolę kupić sukienkę droższą jedną, jeden fajny gatunkowo płaszcz. Natomiast na co dzień staram się po prostu patrzeć na metki, żeby były fajne materiały, natomiast też nie chcę wydawać dużej sumy pieniędzy na takie ubrania, bo ja często je zmieniam, a stylizację podrasowuję zazwyczaj dodatkami, jakimiś lepszymi butami, lepszą torebką, fajną biżuterią, fajne okulary, wiecie, o co chodzi. Także taka jest moja filozofia, po prostu uważam, że szkoda pieniędzy, bo zbyt często zmieniam te rzeczy, żeby mieć, nie wiem, luksusowe same marki w szafie. Uważam, że jest to po prostu strata kasy. No i zacznijmy od pierwszej stylizacji, którą mam już na sobie. Jest to w całości H&M. Jest to spódnica, która sięga mi do kostek, czerwona, wiązana, ma rozporek. Idealnie właśnie nada się na co dzień, ponieważ jest wygodna po prostu. W niej nie czuję się skrępowana. Ta bluzeczka to tak nie do końca na co dzień, wiecie, o co chodzi, różne są prace. Natomiast ja zazwyczaj na tego typu strój zakładam ramoneskę, zapinam i wówczas nie widać, że mam goły brzuch, ale już po pracy mogę ten brzuch pokazać. I to są takie moje luzackie stylizacje. Uwielbiam coś takiego. I właśnie ta spódnica, ta bluzeczka i do tego ja zakładam, słuchajcie, zwykłe białe adidasy, torebka w kolorze czarnym mi super pasuje. Ostatnio bardzo polubiłam czerwień, czuję się super w takich stylizacjach.
Lubię odsłaniać brzuch, bo go wypracowałam, natomiast uważam, że takie stylizacje też są dobre dla osób, które mają krótsze nogi, żeby wydłużyć sylwetkę, bo tutaj z wysokim stanem polecam spódnicę, to bardzo fajnie wygląda. No i spójrzcie, jak niewiele trzeba, jakie to są proste stroje. Założyłam na ten zestaw moją ramoneskę ze skóry z Massimo Dutti. Fajna jest naprawdę jakość. Ja kiedyś Wam ją pokazywałam już w filmiku, jak mierzyłam i kazałyście mi ją zostawić. Naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. I na co dzień można ją, widzicie, zapiąć i wtedy nawet nie widać, że mamy crop top, więc to jest dobra opcja do pracy właśnie. I do tego torebka Burberry moja. Wtedy ją sobie tak po prostu zarzucam i stylizacja gotowa. Do tego adidaski, bądź nawet klapki te moje Valentino, albo można na przykład założyć szpilki, jakbyście gdzieś wychodziły po pracy i mamy już look bardziej elegancki, więc można tutaj sobie żonglować w zależności od okazji. A to jest moja luźna propozycja numer 1. Można było tutaj dodać jeszcze jeden element kolorystyczny, czyli właśnie szarość, ona super pasuje z czerwienią. I to moja torebka Pinko. I jeszcze, dziewczyny, chciałam Wam pokazać bluzeczkę, która też by była fajna do tego zestawu. Natomiast ja jej nie będę mierzyć, słuchajcie, bo ona ma taki dekolt, a wiem, że potem są głupie komentarze i faktycznie mój biust jest widoczny w tej bluzce. Ja ją sobie po prostu zakupiłam z myślą o imprezach, że wtedy taka fajna spódnica i ten crop top, który ma z tyłu wiązanie, ma gołe plecy, bardzo ładnie to wygląda, i przód ten dekolt, i tu ma takie piękne rękawki falowane, teraz modne w tym sezonie. Przecudowne są takie bluzki. Ta bluzka też nie była super droga, bo ona 5 dyszek kosztuje 49,99. Podlinkuję Wam na dole, jeżeli ona będzie na stronce, bo ją stacjonarnie kupowałam. Ok, dziewczyny, i teraz kolejne rzeczy z H&M-u, bo cały czas jesteśmy przy H&M-ie, tamta bluzeczka też była z H&M-u, to spodnie. I muszę Wam bardzo podziękować za dużą ilość wiadomości odnośnie story, jakie nagrywam czasami w przymierzalniach. Mówicie, że jestem po prostu genialna, że super mi to wychodzi, że dużo korzystacie, więc buła mi się cieszy, bo właśnie to jest dla Was i kiedy ja Wam mogę pomóc i wszyscy są zadowoleni, no to tak ma być, prawda? I właśnie pamiętam dokładnie dzień, kiedy nagrywałam story w tych spodniach, to był hit po prostu, hit Instagrama i wszyscy chcieli mieć te spodnie, bo one tak pięknie leżą na sylwetce. Ja może Wam nawet tutaj story wrzucę z tego wydarzenia. I one są z wysokim stanem i to jest taki kolor zielonkawy, kaki. I ja ją mam w rozmiarze 34, bo one dość duże wypadają, a drugie to też był totalny hit. I to są już spodnie lniane, teraz je kupowałam, są nowością.
Też z wysokim stanem i właśnie tutaj jest, z tego co wiem, to prawie 50% lnu, a reszta to wiskoza, więc super, naprawdę super skład, a spodnie kosztują tylko 79,99, czyli 8 dyszek za tak dobry skład, moim zdaniem naprawdę warto i pięknie układają się właśnie na sylwetce, więc polecam. No i ja już Wam pokazuję, jak ja to zestawię. I spodnie już są na mnie, zobaczcie, jak one fajnie leżą, idealnie dopasowują się w talii. Ten materiał, mimo że to len tak nie gryzie, bo len taki czysty 100% to zazwyczaj jakoś taki nieprzyjemny był dla mojej skóry, ale z tą wiskozą jest mega, mega przyjemny dla skóry i na co dzień przewiewne, fajne spodnie na lato, jak znalazł. Ja do tego bym założyła taką bluzeczkę i też bym tą ramoneskę założyła, albo jakiś płaszczyk, albo właśnie jakąś krótszą kurteczkę. Proste dodatki. Tutaj ta torebka Valentino i mam na sobie <laughs> dzisiaj klapki też Valentino, taki prosty, naprawdę ultra prosty zestaw. A jeżeli nie chciałybyście świecić tutaj brzuchem, bądź po prostu nie chcecie go na co dzień pokazać, albo nie możecie, no to ja bym tutaj poszła w totalną prostotę. I założyłabym wówczas bluzkę z Zary, taką piękną, ażurową, białą. Biel z takim lnem i właśnie takim kolorem słoniowym zawsze wygląda ładnie. To dodaje mega klasy moim zdaniem i to są takie letnie stylizacje po prostu. Ta bluzeczka to jest w ogóle hit też Instagrama, wszyscy ją chcieli mieć, a ona została wykupiona w jakimś kompletnie ekspresowym tempie w Zarze, więc ja ją podlinkuję Wam, spróbuję ją znaleźć, bo mam metkę jeszcze i może jakoś Wam się uda. Może uzupełnią w Zarze czasami te rozmiary i będzie ta bluzeczka wasza, bo jest przepiękna. Także tutaj w takim zestawie też to widzę. Ok, chcę Wam pokazać jedno, że można takie zestawy założyć po prostu zrobić z tego total look po prostu. Bo mam tutaj taką bomberkę z Massimo Dutti. W sumie on jest, to jest chyba taki sam nawet kolor jak te spodnie i wówczas mamy taki jakby komplet. Tutaj znowu się zapniemy, nie będzie widać, że to jest crop top, a jednak jest przewiewnie, wygodnie na co dzień. No i jeszcze torebka. Niby nic się tutaj nie dzieje, a dla mnie się dzieje dużo, są ćwieki, jest ta czerwień, jest wygodnie, jest moim zdaniem stylowo, a jeżeli chcecie, nie wiem, być bardziej glamour i bardziej eleganckie, to bym do tego dodała po prostu czerwone szpilki. Szpilki, o których Wam mówiłam, to ta seria Estima z Ryłko i one są wygodne, więc jeżeli lubicie na co dzień podwyższyć troszeczkę siebie, a też nie widzicie siebie w płaskim obuwiu, to myślę, że tego typu stylizacja tak, plus te buty, to będzie mega fajnie wyglądać, kobieco, z klasą, a jednocześnie gdzieś tam wprowadzamy tymi szpilkami elegancję. I kolejna propozycja to będzie stylizacja z Zary. Podoba mi się na Zarze to, że ostatnio jak wybiera się jedną rzecz, to często pokazuje propozycję na dole, z czym to można zestawić. I powiem Wam tak, kupiłam najpierw te spodnie, które wyglądają troszeczkę jak spódnica, bo jak się stoi prosto to i nie rozszerzy się nóg, no to wygląda po prostu jak taka spódnica przed kolana. Ale to są spodnie szerokie, plisowane, w takim odcieniu czerwono-pomarańczowym. Przepięknie się w nim wygląda właśnie na lato, do opalenizny ekstra, ale też jak jest ktoś osobą bladą i chce troszkę dodać sobie koloru, to też moim zdaniem ten kolor, ten taki oranż, czerwony bardzo, bardzo pasuje. I ja kupiłam sobie najpierw te spodnie z wysokim stanem, a potem była propozycja, że jeszcze taka bluzeczka jest. I mówię, Boże, jaki super zestaw. I wygląda jak kombinezon, jak się włoży tą bluzkę w środek i po prostu zostawi to razem. No rewelacja, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Generalnie to jest mega tani zestaw i kupiłam sobie jeszcze taki w kolorze czarnym, bo tak mi się spodobał. Jeszcze jest chyba musztardowy. Natomiast te dwa zestawy kolorystyczne ja najczęściej noszę, więc dlatego czerń oraz czerwony zdecydowałam, że będę chciała mieć. Tam tararam, prosto, luźno i stylowo. Włożyłam tą bluzkę w środek, oczywiście możecie ją wypuścić i wówczas będzie taki bardziej jeszcze luźniejszy styl, ale uważam, że tutaj warto podkreślić talię, te spodnie mają gumkę w pasie. Do tego zwykła torebka Chylak. O, tak, ja ją lubię sobie tak przepasać na co dzień, to jest bardzo praktyczna torebka pod ręką. I co tutaj trzymam? Nowe espadryle z Promodu, które są przepiękne, są mega wygodne, z mięciutkiego takiego materiału. Espadryle oczywiście w tym sezonie również bardzo, bardzo modne. Chcę sobie kupić też Kenzo, bardzo mi się podobają, więc myślę, że w przyszłym tygodniu jakiś sobie zakupię, ale jeszcze nie wiem jaki kolor. W każdym razie te złote, do tej czerwieni to złoto wygląda moim zdaniem wow. I właśnie ja bym tak to widziała. Te buty, ta stylizacja luźna, bądź właśnie adidasy, bądź nawet tutaj na sobie teraz cały czas mam te klapki. Też by tak mogło być, ale można też dodać po prostu te espadryle. Kiedy jest ciepło, idę tak. Kiedy jest trochę zimno, zakładam ramoneskę i stylizacja gotowa. I dziewczyny, ja mam tutaj jeszcze ten zestaw czarny, tak Wam do pokazania, zaraz go przymierzę. Plisowane też spodnie, dokładnie to samo, co mam na sobie, tylko w kolorze czarnym, też taka bluzeczka. I ja to widzę jak taka czerń, to widzę to z taką zamszową kurteczką z Promodu. Dobra, przymierzam, pokażę Wam. No i zobaczcie, tutaj mamy ten ala kombinezon, bo to jest cały czas ta bluzka włożona w środek do tych spodni i do tego ta zamszowa kurteczka. Efekty dźwiękowe to mój kot, bo wchodzi właśnie do siatek, które opróżniłam, więc wybaczcie mu, ma parcie na szkło. I do tego, słuchajcie, torebka Kenzo, lakierowana, fajnie, fajnie to wygląda moim zdaniem. I I wtedy, żeby tak nie było grobowo, to ja bym dodała po prostu białe buty z Ryłko, takie toporne, trochę jak ugly shoesy, buty ortopedyczne, inaczej mówiąc, bardzo wygodne zresztą, skórzane. Bardzo je polecam. Podlinkuję Wam na dole ten model, bo jest genialny i super się sprzedaje, właśnie z tego co wiem w sklepie, przynajmniej tak ekspedientki mówiły. No to przejdźmy jeszcze do Promodu i dziewczyny, piękne dwie sukienki, jedna do zimy, jedna krótsza, ale obydwie w zielonym, prześlicznym kolorze. Ostatnio zakochałam się w zieleni. Czerwień, zieleń, czerń i beż. I taki kamel. Wow, to po prostu dominuje, ale ta zieleń jest tak pięknie, iście wiosenna. To jest właściwie taki, nie to seledyn z białym, ta druga sukienka ma troszkę inny kolor, ale też zielony, fajny, taki bardziej trawiasty. I tutaj mamy sukienkę maxi, która na końcach, jak widzicie, ma taki materiał, tak z boku, ja nie wiem, jak wam to pokazać wam, o. Ona jest tutaj z boku tak, nie, tu jest tak wycięta, że z boku ma takie jakby dwa ogony, o. I one na wietrze tak powiewają, słuchajcie, tak. To jest rewelacja. Wyjdziecie i falujecie. Ach, jest śliczne to, przepiękne. Ja tutaj w ogóle pokazuję Wam tył tej sukienki. Ja jeszcze ją mam z metką, nie nosiłam jej jeszcze, natomiast jest prześliczna. Tutaj ma dekolt w serek, materiał taki śliski i ma nitkę srebrną i takie w sumie delikatne jakby paski, które wyglądają troszkę jak plisy. Ale tutaj ten materiał jest taki wow, zwiewny, piękna jest. I od razu pokażę Wam drugą sukienkę, którą kamera jak zwykle musi mi przekłamać kolor, bo to nie jest ten kolor. On jest jeszcze bardziej soczysty. Jest tak piękny. Mam nadzieję, że na stronce będzie on dobrze oddany, ten kolor. Na żywo to jest rewelacja. Zresztą nawet na w sumie Instagramie lepiej on wyglądał, na story. Jak wrzucałam Wam, jakoś tak iPhone nie przekłamał, a tu widzę, kamera przekłamuje strasznie. Wybiela w ogóle ją. To jest soczysta, piękna zieleń, która super współgra z opalenizną i ma takie jakby żółto-złote kropeczki, białe i srebrne takie jakby piórka we wzorze. Pięknie się układa ta sukienka tak letnio i ja ją uwielbiam do trampek, do adidasów, prosty taki luźny styl. Zaczynam się, dziewczyny, zastanawiać, czy wszystko w porządku dzisiaj z moją głową, bo zdaje się, że powiedziałam, że ta sukienka tutaj, ta pierwsza, to seledyn. Nie, to jest mięta. Nie wiem, dlaczego powiedziałam, że to jest seledynowy, po prostu chyba jestem trochę zmęczona. Ale to jest typowa miętka, więc jak widzicie tutaj porównanie tych dwóch zieleni, ja takie stylizacje widzę z klapkami. Po prostu luźno, fajne. Albo właśnie trampki, albo adidaski, tak żeby troszkę przełamać tą elegancję, albo po prostu zwykłe czarne klapki, tyle. I prosta stylizacja gotowa. Dobra, i proszę bardzo, tak wygląda sukienka. Zobaczcie, jak ona jest piękna.
Jak ona super wygląda, ona na żywo zyskuje 100 razy bardziej. Tutaj w kamerze zawsze wszystko wygląda gorzej, uwierzcie mi. Tutaj jest taka mgiełka, ten materiał, on powiewa, wyjdziecie, on powiewa. Jest do ziemi i te dwa takie materiały z boku fajnie rozwiewają, jak się idzie w ruchu. Tutaj ma gumkę, więc nada się do różnych sylwetek. Ma trochę duży dekolt, ale wiecie, to tak troszeczkę się skryje. Torebką zakryjecie. <laughs> Nie, ale bardzo fajnie to ona wygląda. Piękny kolor, naprawdę. Polecam. I jeszcze ta ślicznotka. W ogóle na story, jak ją pokazywałam, to mi się mega podobała. I ona się bardzo podoba kolarzowi. On twierdzi, że ona jest prześliczna. Ten kolor, super do opalenizny, że ta długość, że taka dziewczęca, że te rękawki. Powiedział, no tak ładnie wyglądasz jak taka dziewczynka, ostatnio mi mówił. Więc jak chcecie być dziewczęce, ale nie infantylne, bo ona ma w sobie coś kobiecego, ale zarówno dziewczęcego, to taka sukienka zwiewna z Promodu, ładna. Zobaczcie, jaki prosty look, tutaj niewiele trzeba, naprawdę. Adidaski do tego, nawet klapki zwykłe, tak na luźno, na co dzień. Wow, mi się to mega podoba. To by było na tyle, dziewczyny, jeżeli chodzi o filmik. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i poświęcony czas. I będzie mi bardzo miło, jak napiszecie, która stylizacja najbardziej Wam się spodobała, jaka rzecz, który sklep najbardziej lubicie, jakie kolory do Was przemawiają tego sezonu. Także <clears throat> aż się zapowietrzyłam. Napiszcie w komentarzach koniecznie. Polajkujcie, jak podobał się filmik, zaglądajcie na mój Instagram, gdzie motywujemy się sportowo i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Co ja gadam? Gadam już bzdury, więc będę kończyć. Do zobaczenia, do kolejnych filmów. Pa, pa!